Gdzie jest chłopczyk? Ja pierdolę! Chłopczyku! Chodź tu, chłop... Chłopczyku! Czym ty jesteś, panie szczurze? Halo, ja nie widziałem takiego morskiego stworzenia. Elo, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Layers of Fear dwa na moim kanale. Przejdziemy sobie od razu do giereczki, bo nagrywam pod rząd dalej, trzeci odcinek z rzędu, pod rząd, z rzędu, pod rząd, pod rząd, z rzędu, pod rząd. Gdzie my jesteśmy? E, przeszliśmy dziwnym korytarzem do dziwnej kuchni i tu mamy dziwnego ludzika. Okej, tu nic nie zrobimy. Tu też nic nie zrobimy. Chyba musimy ruszyć główkę tego. No i co teraz? Dalej nie mogę tego otworzyć? Nie, no teraz mogę.
I was drowning in a sea of thirst. I was feasting, but never full.
Okej. A, tu jest zamknięte.
You, my teeth are yours to bear.
But never full. Co, mam się cofnąć? Chyba tak. Tak szczylam. Bo tędy nie szedłem. Moje zęby należą do ciebie. Co my tu mamy? Znowu skarby! Oh yeah! I dziwne rozmowy.
She's been gone a long time. I'm scared something happened to her.
Odpowiedzi usłyszymy?
I, I didn't mean to. She told me to go back. No, stop it. It's not true.
Eee, okej. Okay. Możemy przejść tędy. Halo, szczurku. A możemy przejść tędy. Szukamy czegoś przydatnego.
Czuję, że powinienem pójść totalnie gdzie indziej. Skarby? No spoko, no. No zamknijmy, żeby nie zamokły. E, tędy chyba nie przejdziemy. Okej. Możemy przejść tam, albo przejść tutaj. Tu mamy coś takiego. A tutaj... A tutaj co mamy? Eee, mam pewne obawy. Idąc tutaj. Nie powiem, że nie. Czy to się w ogóle nagrywa? Tak, nagrywa się, <laughs> dobrze. Już wolę, będę sprawdził dziesięć tysięcy razy. Uff. A my znowu w burdelu. Dzień dobry.
I come from a sea of displeasure. I have longed for affection.
Okej.
Now I live to please you.
Ale ja nie chcę być zadowolony przez ciebie. O... Okej. Wow, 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 wow! Ha. E, czekaj. To mieliśmy tu iść. Ej, to ja chyba dobrze, że tu poszedłem. Tu nic więcej nie ma. Uwolniliśmy tego szczura. Może to tak miało być. No, bo teraz wracamy na górę. Wracamy na górę i idziemy do tamtego pokoju białego. A co tu jest? Zawieszki do auta. Więcej zawieszek do auta. E, okej. Tu nic takiego strasznego. Więcej szczurów.
Left adrift in a sea Of lethargy. My hands, the devil's playthings.
Bezczynne ręce. Devil's Plaything.
Put them to some use.
Dobrze, do... Nie, jest przejście. Okej. Aha, to jest ta skrzynia. Tu już byłem. Tu już nic nie ma. Tędy dalej nie przejdę. Może ja miałem w każde z tych miejsc pójść. Tędy zlazłem na dół, idziemy tędy, mijamy kartkę, idziemy do dziwnego pokoju. Eee, hmm. Wiecie co? Na razie nie będę ruszał tych telewizorów. Aha. Rozumiem. Chyba nie mam wielkiego wyjścia. Co ja mam tu zrobić, tak szczerze? Co na tych telewizorach ma się, kurwa, pojawić? Głowa. A tutaj ręka, okej. Już wiem. Już wiem. Ty nie miałeś, kolego, przed chwilą głowy? Czy mi się wydawało?
Stripped of all my riches, I sailed the sea of nothingness.
Dobra.
My debt to you, I will repay.
Nothingness.
Here is my pound of flesh.
My pound of flesh. Dobra, gdzie teraz? A tu byłem? Nie, tu nie byłem. Łazienka. Co tutaj możemy znaleźć? Kurwa, wszystko to jest gra. Eee, znajdźki <laughs> mogą być wszędzie. Na przykład w kiblu.
Ale wygląda na to, że nie ma. Bitwa na poduszki, bla bla bla. Przejdźmy się. Dobra. Misiu! Okej, to nawet nie było straszne za bardzo. Podgłoszę sobie grę, może ja za cicho. Albo się przyzwyczaiłem. Może teraz jestem jebanym kozakiem.
Wallowing in a sea of shame, I was never one to serve.
I się nie boję horrorów, haha.
But for you, I swallow my pride.
Nie. Yy, bo tu nie było przejścia. Nie, nie, muszę się wrócić tam, gdzie byłem chyba. Okna? Coś? Nie. Nie. Dobra, zwróćmy się tą samą drogą. Tą samą. Kurwa, gra mi przyzwyczaiła teraz, że tu w korytarze się nic nie dzieje. I coś czuję, zaraz coś się zacznie dziać. Oho!
You, you're right, it is my fault. Yes, I can still save her. She can live on forever. Show me the way, I'll do what needs to be done. I'm the captain now.
Okej. Robi się niepokojąco. Niepokojąco dla tego dzieciaka. I wchodzimy na łajbę. Armaty w gotowości!
Lead us, O Captain. We will follow you across the seven seas.
Elo. Fuck. Fuck, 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 fuck. Spierdalamy? Eee, nie, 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 nie. Stój! Wypierdalaj! Ja tam nic nie widzę. To ja mam strzelać z tych armat? Co ja mam tam kurde robić? A może być tak, że pomiędzy armatami się pojawia, a tam w świetle nie.
Lead us, O Captain. We will follow you across the seven seas.
Dobra, kurwa. Jazda z tobą.
The soul pays its debt.
Dobra. Jazda do następnej armaty. Elo. A, bo ja mam tu w świetle być.
I walk for the abyss.
Wypierdalaj. O to chodzi. Dobra, już rozumiem.
Abandon hope.
Jazda z tobą. Elo.
I'm all that's left.
Dobra, jesteśmy u celu na statku. Tu też był. Okej, jesteśmy w kajucie kapitańskiej. Czemu tu jest tak jasno? Jesus Christ. O, dzień dobry, szczurku. Co to jest?
Forever.
Znowu jakieś puzderko, tym razem nie... A nie, też są szczury. Tylko nie jest takie zakrwawione. Teraz jest zaśniedziałe, tak to się nazywa? To jest miedź, która zzieleniała ze starości, tak? Bo tak samo się z... miedź czy cynk, cyna, coś tam kurwa się tak robiło. Z czego jest Statua Wolności? Bo ona jest zielona właśnie z tego powodu. Jest metalowa, tylko się zrobiła zielona z czasem, bo się utlenia jakiś tam metal. Nie pamiętam, który, jak się nazywa. Która to jest minuta? Ha, halo. Nagranie. Łe, panie, dopiero trzynasta, to jeszcze czas, luźno. Eee, ciśniemy dalej. Co my tu mamy? Chętnie się dowiem, co jest na tych taśmach. Halo, szczu...
Here we are again. You almost had it.
Halo, nawiązanie do pierwszej części.
She lied to me.
Dzień dobry.
She lied to me. She lied to me. She lied to me. She lied to me!
Cześć, chłopczyku. No dobra, okłamała cię, że uratujesz siostrę, tak? Chłopczyku, a nie, to twoja siostra. Główka. Gdzie jest chłopczyk? Ja pierdolę! Chłopczyku! Chodź tu, chłop... chłopczyku!
Chłopczyku?
This way.
Chłopczyku! Jezus Maria, jestem obstrany. Mam gęsią skórkę na nogach pod, pod spodniami, pod spodniami. Tu jest zamknięte.
It's so dark.
No, no jest strasznie ciemno! Chłopczyku! Stój!
Can't you hear it?
Słyszę, że jest ciemno! <laughs> Ha, ha!
Na, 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 na,
O, Lili.
Lili, what if something bad happens?
na.
What if I can't find you?
Shh. Listen to my voice. Hold it deep inside, and I will always be there for you.
Słyszę ją tam.
Forever?
Okej. Mogę tu przejść? Nie. Tu nie ma innego przejścia niż tamto po prostu, okej. W porządku, zagrajmy w to. Aha. Chłopczyku! Coś się źle dzieje tutaj teraz. W tej pogoni za...
You got it wrong.
Czego nie zrozumiałem? Ha, halo! Gra mnie wyzywa od debili. Okej. Co się dzieje? To nie będę ja. Mamy metronom. Mamy wycinek z gazety. Tragedię na mitologiczną skalę. Co? Roz... Pożar. Okej, już myślałem, że Titanic. Ale chyba nawiązanie do niego, no bo co? Transatlantyk. Okej. Dobra, jebać to stukanie. A i rozumiem, teraz jesteśmy tak jakby na dnie. Który to jest? To jest piąta, tak? Chyba tak.
Have I offended you, James?
No, I just...
You just don't want to talk to me anymore.
I, I don't know what I want. They say that the dreams shine for dreams
The star.
you had really can come true.
Are dreams what's really important to you?
Mm-hmm.
Mhm.
Your dreams can stay with you forever.
Okej. Brzmi nawet ładnie to. A co tu mam napisane? Gdy znów mnie zobaczysz, to nie będę ja. Okej. Widzieliśmy to, widzieliśmy, tego nie widzieliśmy. Mhm. No niewiele w tym momencie nam to zmienia. Tu mamy wejście. Wszystko jakby zalane, wiecie, na dnie morza. To nic nie zmienia. Woda nie leci. Wody nie można spuścić, jesteśmy pod wodą. Chyba umarliśmy. Czy coś. O. Niedużo tych rzeczy znalazłem, mam wrażenie. Plakatów dużo nie zabrakło. Tam dwa. I tak obstawiam, że tu jeden. Czyli trzech mi zabrakło. Tu coś do... Wow. Cześć, stój! Mogę w gwiazdy spojrzeć. Nie to, żeby to były prawdziwe gwiazdy. Niewiele tu chyba w nich zobaczę. Tak szczerze mówiąc. Co ja znalazłem? Bucik! Bucika znalazłem. No spoko. Czym ty jesteś, panie szczurze? Halo, ja nie widziałem takiego morskiego <laughs> stworzenia. Ha. A, tu jednego plakatu nie znalazłem, a tak to wszystkie mam po kolei w sumie. To jeszcze może kilka plataka, plakatów przede mną. Tak generalnie. Tak by wyglądało. Co my tu mamy? Płomień, prawda, stań się, przerwij spiralę tu i teraz, pozostaj w pętli na zawsze! Kto przeżyje, kto zginie. Kim ja kurwa jestem? Nim, nią, nim, nią, nim, nią, nami. Przekreślone sobą. Okej. Brzmi ciekawie.
Intrygująco. No dobra, obejrzyjmy tą taśmę. Tą zaśniedziałą. Zobaczmy. Zobaczmy.
Forever, an endless sea, stretching into eternity, restless, roaring, terrifying.
W ogóle to nie jest ten sam lektor, tak swoją drogą, co w tym?
For years he has learned to hide, to flow with the tide, pretend, to be one with the void.
Darkest Dungeon? Tak mi się wydaje. Jak ktoś dotrwał do tego momentu, dajcie znać w komentarzu. Jak ktoś wie.
But now that a flame has been lit, he knows there is no other way.
There is no other way.
Too soon to let go, too late to turn back. The eyes of eternity are once again upon him.
A mam kropkę.
He stares back.
No i co dalej? Akt piąty. Co? Chciałem tak powiedzieć, ale zniknęło. Napis zniknął. Co my tu mamy? Halo! Chciałem to zobaczyć. Czuję się jakiś znajomy, jakby kiedyś tu był, a jednak się gubię. Musi być jakieś wyjście. To jest chyba ostatni akt. Dajcie mi sekundę, najpierw sobie sprawdzę, a później... Bo jeżeli to jest końcówka, to bez sensu na następny odcinek to... Chociaż. Dobra, niech będzie. Koniec odcinka. Elo!